Chrystus zmartwychwstał. Drodzy parafianie, osiemnastego maja w naszej świadomości Polaków to dzień urodzin Karola Wojtyły i dzisiaj piękna, okrągła rocznica, setna urodzin tego naszego wielkiego rodaka. Pewnie wielu z nas dzisiaj czuje taką wielką wdzięczność wobec Pana Boga za, za tego człowieka. Wielu z nas go dobrze pamięta i na pewno chcemy, by pamięć o nim i to, co najpiękniejszego zostawił też dla nas, jak Polaków, zostało w sercach również młodych ludzi, młodego pokolenia. Jedna z kobiet wspominała kiedyś, że była u Jana Pawła drugiego u spowiedzi, już starsza pani. On był wtedy młodym księdzem, ale takie, takim wspomnieniem jeszcze gdzieś tam krótko po wojnie się podzieliła. I kiedy skończyła się spowiedź, Karol Wojtyła <laughs> miał ją już zapytać, czy to już wszystko? I czy to wszystko, na co panią stać? Jak opowiadała, bardzo dotknęły ją te słowa. Dlatego podzieliła się z innymi, że to była taka spowiedź, która dała jej bardzo wiele do myślenia. A tymi słowami moglibyśmy, kochani, scharakteryzować tę całą posługę późniejszego papieża Jana Pawła drugiego, który wymagał nie tylko od siebie, ale też od innych, lub też odwrotnie moglibyśmy powiedzieć, nie wymagał tylko od innych, ale też wymagał przede wszystkim od siebie. I może to pytanie Jan Paweł drugi dzisiaj już z nieba chciałby nam też postawić. Czy to wszystko, na co was stać? Możemy sobie pomyśleć, jakie dary otrzymujemy od Pana Boga, i dar zdrowia, i, i wiele innych jeszcze. Nawet dzisiaj, w ta-, czasie pandemii, Pan Bóg nam daje też i wiele dobra, wiele możliwości do tego, by, by to dobro czynić. W dzisiejszej Ewangelii słyszymy słowa Pana Jezusa zapowiadające też prześladowanie, a zarazem okazję do tego, by dać świadectwo swojej przynależności do wiary w trudnym momencie. To jest egzamin, tak jak uczniowie przygotowują się w szkole, uczą się i przygotowują się do egzaminu, do sprawdzianu, do klasówki czy do matury, najpoważniejszego egzaminu. Prędzej czy później trzeba jakiś egzamin w życiu zdać. I takie egzaminy Będą w naszym życiu miały miejsce. W życiu każdego z nas, nie tylko uczniów, nie tylko młodych ludzi. Również egzamin z wiary. Pan Bóg nam daje takie czasami <laughs> klasówki, abyśmy zobaczyli, jaka jest w tym momencie moja wiara, relacja z Bogiem. Czy to małe, czy większe trzęsienie ziemi powoduje, że, że nagle tracimy tę relację z Panem Bogiem, tą, ten spokój serca, tę ufność. Na co nas stać wobec bliźniego w trudniejszych chwilach? To są sprawdziany, które wiele mówią o nas, może właśnie teraz, w naszych sytuacjach rodzinnych, domowych, kiedy przeżywamy ten przedłużający się czas izolacji. Dzisiaj Jan Paweł drugi w setną rocznicę. Niech nam, każdemu z nas, szczególnie Polakom, bo jesteśmy jego rodakami, zada to pytanie, motywujące. Przecież to są pytania, które motywują. Czy to wszystko, na co nas stać? I jeszcze raz te słowa Jana Pawła drugiego, które powiedział w Częstochowie, później na Westerplatte. I chyba tylko nie, nie tylko do młodych ludzi. Musicie od siebie wymagać, nawet gdyby inni od was nie wymagali. Zostańcie z Bogiem.